Galeria Art, funkcjonująca przy Miejskim Domu Kultury w Świnoujściu, ma już trzydzieści lat. Inicjatorem powstania galerii i jej pierwszym kuratorem przez pierwsze dziesięć lat funkcjonowania był świnoujski artysta Jan Bociąga. Później do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku galerię prowadziła Bogumiła Kociołek, a obecnie funkcję tę sprawuje Jacek Walczak.
Chcieliśmy zaprezentować pracę Janka Bociągi. Zresztą to jest człowiek, który, który zainicjował powstanie galerii, który wywalczył to miejsce, który opracował logo i nazwę funkcjonującą do dnia dzisiejszego, czyli Galeria Art. Janek prowadził galerię w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć do dwa tysiące dziewięćdziesiąt pięć, tak, do dwa tysiące piątego. I jeszcze ciekawostka. Proszę Państwa, myśmy mieli przyjemność, znaczy ja, ja i moja żona Ewa Tomczak-Walczak razem z Jankiem otwierać tą galerię trzydzieści lat temu. Pewnego dnia Janek przyszedł do nas do pracowni i zaproponował wzięcie udziału w wystawie, która była wystawą otwierającą.
Tytuł jubileuszowej wystawy Zmęczony Prometeusz opracował Andrzej Pawełczyk, który wraz z Jackiem Walczakiem był kuratorem wystawy.
Koncepcja wystawy, przynajmniej tej pierwszej części, to jest tak zwana wystawa.
trzydzieści lat istnienia galerii to jest naprawdę długi okres czasu. Przez ten czas zmienia się naprawdę i sztuka współczesna, zmienia się też społeczeństwo. Także y, to jest dobra okazja do świętowania trzydzieści lat galerii, szanowni państwo. Y, oczywiście całą historię, taką skróconą galerii Jacek już, y, już opowiedział. Tytuł, drodzy Państwo, jest oczywiście przekorny. Trudno jest, szczerze mówiąc, zrobić wystawę, która obejmuje trzydzieści lat istnienia działalności Galerii Sztuki Współczesnej. To jest zadanie samobójcze po prostu, bo jeśli byśmy zrobili tylko jedną wystawę, to prawdopodobnie po otwarciu zginęlibyśmy z rąk tych wszystkich artystów, których byśmy nie zaprosili na otwarcie tej wystawy, więc pewnie dlatego Jacek poprosił mnie do współuczestnictwa, żeby było łatwiej się bronić po prostu.
Między innymi, tak. Podzielili na pierwszą i drugą
Wymyśliliśmy, wymyśliliśmy taką, tak, taką ideę, że po prostu zrobimy cykl wystaw, na których po kolei będziemy prezentowali albo sztukę związaną z jakimś określonym medium, na przykład fotografia, lub rozszerzymy tematycznie poszczególne dyscypliny, tak żeby, no może nie każdy, ale większość osób, artystów, którzy tutaj wystawiali swoje prace, byli usatysfakcjonowani.
Nie, nie, tu Andrzej powie, o, o, co żeśmy wymyślili razem. Tak.
Także na pierwszy ogień poszliśmy my, czyli prowadzący galerię. To jest oczywiste, że oni powinni być zaprezentowani i wybraliśmy osoby, które Przepraszam, że mówię o sobie również, ale wybraliśmy osoby, które są czynne, jeśli chodzi o pracę społeczną, kulturalną, organizują wystawy i współpracują z Galerią Art.
Na wystawie zaprezentowano pracę Jana Bociągi, Bogumiły Kociołek, Jacka Walczaka, Andrzeja Pawełczyka, a także Katarzyny Baranowskiej i Ewy Tomczak-Walczak. Jubileuszową wystawę odwiedziła w sobotę między innymi prezydent Świnoujścia Joanna Agatowska.
Dzisiaj myślę, że naszą wspólną satysfakcją jest to, że ten jubileusz trzydziestolecia na tej galerii obchodzimy. Na mapie miasta pojawiają się inne obiekty kultury. Pojawia się w ostatnim czasie również Galeria Sztuki czterdzieści cztery. Myślę, że dodajemy życia wszystkim tym instytucjom kultury, które będą kreowały właśnie kulturę i tą czasami przez niektórych nazywaną niską, i tą średnią, i tą wysoką, bo każda z, każda z tych kultur ma swoich odbiorców. Ja się bardzo cieszę i gratuluję, że tak wielu z Państwa dzisiaj tutaj jest, bo jesteście Państwo, jesteśmy wszyscy. Ja też się za taką uważam, chociaż nie zawsze mam czas, żeby we wszystkich wydarzeniach uczestniczyć, przyjaciółką tego miejsca. A pan Jacek, wymieniając wszystkie działalności razem z, z panem Janem, z panią Bogusią, mówili o wielu wydarzeniach, które w tym miejscu się odbywają. To jest bardzo ważne miejsce na mapie funkcjonowania naszego miasta. I to jest tylko dowód na to, że to miejsce po prostu służy życiu. Służy temu, żebyśmy mogli się tutaj spotykać, że te okazje do tych spotkań, do tej rozmowy, czasami bardziej życzliwej, czasami bardziej krytycznej, po prostu jest stworzony. I za to chciałabym podziękować wszystkim tym, którzy w jego współdziałaniu, współuczestniczeniu po prostu uczestniczą, którzy mają na to wpływ.
W ciągu trzydziestu lat istnienia w galerii odbyło się kilkaset wystaw. Prezentowano dzieła artystów profesjonalnych, ale też amatorskich, jak również prace dzieci uczestniczących w zajęciach plastycznych prowadzonych przez Miejski Dom Kultury. Wystawę można oglądać do dwudziestego czerwca.